Witam serdecznie wszystkich. Chciałem pokazać. Tutaj wylęgły mi się z tej pary, co mówiłem, wysokolotnych. Nie wiem, czy będzie widać. Dwa młodziutkie się wylęgły. Są tutaj. O, tam widać młodziutkiego jednego. Malutkie jeszcze takie. Samiec agresywny troszkę. Pilnuje młodych, o. Tam samiczka siedzi, tutaj młody taki poluszek. Zobaczymy, co z tego będzie. Tutaj chciałem pokazać te moje pocztowe. Tutaj samiczka jest, groszka. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Tutaj dwa samczyki są. No i taka poluszka białolotka jest też. Te są obrączkowane. Te to z Tromsø przywiozłem. Pierzeją. To są dwa samce. Tutaj jeden samczyk, tutaj drugi. Bardzo ładne. O. Takie gołąbki to są. Chodź, chodź, nie bój się, chodź. Chodź, chodź. Chodź. Są młode włóki. Także pozdrawiam wszystkich z Norwegii i do usłyszenia.